Witam wszystkim. Ja jestem Dawid. Mój kanał YouTube Dawida ATP. Robi pyszne jedzenie. Dzisiaj opowiem o różne filmy, obrazki. Mam pytanie do was. Kiedyś takie na przykład, ja oglądam film, potem o, wow, na przykład, albo śmieszne, to takie kulinarne. To myślę, że dobre pomysły. Wow, jaki pięknie jedzenie, wow. Takie podobne śmieszne. Mam nadzieję, że myślę, że dobre pomysły. Mam dużo w filmie, różne jedzenie, pisia. Powiem, ile mam pisia jedzenie. <laughs> 6256. Wow! Bardzo dużo pieśni. Film też jest w środku. Jeżeli tak, to okej. Potem oglądam film, ja rzucam film. Może też jakieś inne państwa. Nie ma, to jest dobry pomysł. Czemu nie? Także zapraszamy na komentarz. Czekam was. Dziękujemy.